Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, w tę kolejną niedzielę okresu zwykłego. Powiem Wam szczerze, że ta Ewangelia dzisiaj mnie tak bardzo gdzieś dotknęła i zasmuciła. Dotknęła mnie tak zasmucająco. Znaczy, to zdanie pośród Was są ci, którzy nie wierzą, jakoś bardzo mocno mnie no właśnie poruszyło dzisiaj. Bo mówimy o wspólnocie ludzi wierzących, a Jezus jednak nam mówi, że no, pośród nas są ci, którzy nie wierzą. I tak do siebie też to odebrałem, tak, że, że jest tyle momentów w życiu wspólnoty, w życiu Kościoła, w moim życiu wiary, gdzie ja okazuję się człowiekiem niewierzącym. To znaczy ja żyję tak, jakbym nie wierzył, tak? Żyję tak, jakbym. No właśnie, był człowiekiem niewierzącym, dokonuję takich wyborów, dobieram takie słowa, podejmuję takie decyzje. Jak człowiek niewierzący, jakbym był człowiekiem niewierzącym. I nie myślę zupełnie tutaj o jakichś wyimaginowanych osobach, które mogłyby być niewierzącymi nie. Bardzo mocno myślę o tych momentach mojego życia, w których ja zachowuję się jak człowiek niewierzący. Za mną jest zdjęcie księdza Artura Godnarskiego, świętej pamięci, odszedł niespodziewanie parę miesięcy temu. To był człowiek, który podejmował zawsze wszelkie inicjatywy, by właśnie z tą wychodzić naprzeciw tej niewierze we wspólnocie i ogłaszać Ewangelię wszystkim tym, którzy potrzebują uwierzyć na nowo. I chciałbym was przy tej okazji też zaprosić byście weszli na stronę nowaewangelizacja.org i zapisali się na Kongres Nowej Ewangelizacji, rewitalizacji, Rewitalizacja Miasta, które organizujemy wraz z Zespołem do Sprawnej Ewangelizacji przy Episkopacie, którego ksiądz Artur był e, współtwórcą tak naprawdę i, i przez wiele lat sekretarzem. E, chcę Was zaprosić na Ewangelizację Miasta, Rewitalizację Miasta, właśnie do Łodzi. We wrześniu, wejdźcie tam, zapiszcie się. Mam nadzieję, że się będziemy mogli spotkać, bo tam będzie wiele warsztatów, które właśnie będą dawały nam narzędzia, aby wyjść do tych, którzy, no właśnie, stracili wiarę i też wyjść naprzeciw temu, co w nas obumarło, um, byśmy mogli zrewitalizować um, swoją, swoją wiarę. No, i, i tym samym cieszyć się tak naprawdę tą łaską, która dana nam została na Krzyście Świętym. Nowa tam już zapisy na kongres. Serdecznie Was zapraszam, życzę Wam dobrej niedzieli, no i odwagi w zmierzeniu się z tym, co w naszym życiu jest niewiarą. Niech nas szczerze, i Bóg słuchaj, Bóg mogący Ojciec Jizynek Święty. Amen. Zostańcie dziś